Między jeziorami Tarczyńskie, Awery i Grądy. Dzień rozpoczynał się o świcie, a kończył po zmroku. Dzięki ciężkiej pracy wioska, którą zwano Grądy, była szczęśliwa, bo bogata. No, wiadomo, każda wioska ma swojego szefa. Sołtys rządził nią Miron z Grąd ze swą żoną Sabiną. Pracowali ciężko, ale mieli z czego żyć, bo oprócz tego, że i pola były uprawne, żyzne, a hodowali też sporo zwierzyny, to też i zwierzyna z okolicznych lasów przysparzała dużo pożywienia, bo też i z jezior potrafili nakarmić się, ale też i z lasów. Oczywiście przychodził taki czas, że można było też i się pobawić. Tańca w Grądach inicjowały zabawę, bo taniec i śpiew to najlepsza metoda, aby po ciężkiej pracy odreagować.
No i tak życie toczyłoby się w Grądach w miłej atmosferze, bo i bogactwo, i mili ludzie, gospodarni, ale mieli takich zbójcerzy, którzy nie wiadomo skąd, gdzie mieszkali, gdzie mieli swoją siedzibę. Zwano go Arconem z Jarconem, którzy od czasu do czasu odwiedzali Grądy, żeby coś skubnąć. Rzezimieszków znała już cała okolica i nie chcieli z nimi zadzierać. Bo to wyjątkowo wredne typy. Sołtys Miron próbował. Stres niewątpliwie był, że nie wiadomo nigdy, kiedy mogą przyjechać, kiedy mogą, kiedy mogą znowu coś chcieć. No ale cóż, trzeba było odpracowywać znowu i na roli, i w lasach więcej polować, żeby odpracować to, co trzeba było ofiarować tym zbójcerzom, którzy nie wiadomo skąd się pojawiali i nie wiadomo gdzie i kiedy się mieli znowu po łupy zmierzyć. Trzeba było ciężko pracować w polu, chociaż ziemia bardzo płodna, ale jednak więcej trzeba było z siebie dać, więcej trzeba było polować, żeby starczyło i dla siebie, i dla tych wrednych zbójcerzy, którzy plądrowali okoliczne wsie, no i do Grąd też niestety od czasu do czasu zaglądali.
I sam sołtys Miron z Grąd też miał piękną córkę Kasię. Oj, smalili, smalili z okolicznych wsi, ale jeden najbardziej się spodobał Kasi. Szymon z Rybna. I właśnie były już zaręczyny, były zmówiny. I przychodzi właśnie ojciec, sołtys z Rybna, Józef Malina ze swoim synem i rodziną i prezentami na wesele. To radosny dzień, radosny dzień, bo w końcu poza wioską się chłopak znalazł. I to godny, bo też rodzina sołtysa jednego połączy się z rodziną sołtysa drugiego. Sołtys Józef Malina nie szczędził prezentów. I mamy gęsi, kozę, ale też i wiele innych dóbr obiecał zapisać ziemi trochę. No i świniów podobno u niego dużo. Czas, aby Kasia za mąż poszła.
Ale nie tylko zaproszonych gości dzisiaj Grądy witały, bo i na krzywy ryj zbójcerze też by chcieli jakiegoś prezencika skosztować. Słyszeli, że i bogaty ród Józefa z Maliny z Rybna wielkie dary tutaj sprowadził. No ale cóż, teraz większa siła, a i też po trunkach na weselu chłopy się rozochocili, że będą bronić Grądów i pogonią zbójcerzy. Ale zbójcerze, najemnicy nie chcieli odpuścić. Trochę zdziwieni obroną chłopów podburzonych przez Józefa Malinę, który już kiedyś z nimi się pojedynkował na gołe klaty. No jednak jest tak, wioska pogoniła najemników zbójów, którzy nie wiadomo skąd przyjechali i gdzie mieli swoją dziuplę. Wioska mogła się nadal bawić, cieszyć i biesiadować, bo jadła było dużo przygotowane. A gdyby nie bogactwo, pewnie nie jedna wioska zrujnowana by była po takiej sutej imprezie, gdzie i miody, i piwo lało się strumieniami. Ale też i z tej radości chcieli zaszaleć tanecznie. Tym razem młody Szymon, pan młody.
I zabawom nie byłoby dzisiaj końca i do rana pewnie i dwa, i trzy dni pewnie bawiłaby się wioska, bawiłyby się Grądy, bawiłyby się mieszkańcy Rybna, głównie ci, którzy z Józefem Maliną przybyli, ale najemni zbójce, którzy służyli u niejednego, podobno i na Litwie, i na Żmudzi, a i też zdarzało się, że u Krzyżaków praktykowali. Pojechali po posiłki i kto wie, czy ta sielanka, czy te wesele, które jeszcze trwa, nie będzie narażone na większy atak. Artyleria krzyżacka nadciągnęła znad jeziora. A i też, a i też krzyżac, konnica krzyżacka spod lasu najeżdża. Wioska szykowała się do obrony, ale atak był z każdej strony. Masa rycerstwa z różnych stron najechała Grądy i zaczęła palić i gwałcić.
Wioska próbuje bronić się, ale już chaty płoną. Już są pierwsi polegli. Co można, plądrują. Kogo można, biorą w jasyr i niewolę. Rozpaczony i sołtys Miron i Józef Malina nie wiedzą, co począć. Czy rzucić się w płomienie, czy rzucić się w wir walki ze zbrojnymi zbójami. Co mogli, to zgrabili, ukradli, splądrowali, spalili. A kto nie zginął, wzięty do niewoli był. Jeszcze sołtysi próbowali zebrać ludzi i ruszyć, ruszyć na zbójów, ale czy mają siły, czy mają broń? Ruszyli, ruszyli za dziećmi, za kobietami zabranymi, za spalonymi chatami. Ruszyli w bój ostateczny.
O, jak wymachuje miecz.
A zbójcy jeździli po okolicy, całą wieś splądrowali. Co mogli zabrali, kogo tylko spotkali, to albo zabili, albo wzięli do niewoli. I zapadła cisza. Spalona wieś, zabici mieszkańcy, porwane kobiety i dzieci, dobytek pokoleń zniszczony. Oj, długie lata, długie lata Grądy będą musiały się odbudowywać i szukać dobrych gospodarzy, żeby znów wieś mogła żyć. Ale zbójom mało było, mało, że Grądy, mało, że okoliczne wsie. Rozochoci, rozochocili się na tyle, bo mało łupów, a ich wiele do podziału.
A niewolnicy to gdzie?
Po wsi niewiele zostało. Przeżył jeno sołtys, który postanowił odbudować wieś, sprowadzić mieszkańców i zacząć wszystko od nowa.
Wielkie brawa dla inicjatorów wraz również Józef Malina, sołtys, czyli Józef Malinowski i Miron z Grąd, znacie go na pewno. Wielkie brawa, podziękowania, oczywiście, to jest Mirosław. Remus, wielkie brawa dla aktorów, dla naszych pań, dla dziewcząt, dla najmłodszych, dla rycerzy, dla konnych. Wielkie brawa również dla Państwa, że znaleźliście to miejsce, że jest wspaniałe, gdzie można razem, wspólnie, bezpiecznie bawić się i przeżywać historię na nowo. Pamiętajcie, bezpieczeństwo przede wszystkim. Ale aż mi się nie chce wierzyć. Ukłony dla ekip straży, dla zabezpieczania, ale jednocześnie można, pokazaliście, że nie trzeba stawiać murów, barierek, można bezpiecznie przeżywać, bawić się i można nie wchodzić po tak niebezpiecznym wydarzeniu. No rycerze, co wy na to?
Koniec, koniec.